Ahoj, zadupianie, z tej strony Drunk Jester. Jesteśmy w Garry's Modzie i jest ekipa Psie Jaja, jest Cosiek, jest Valentine, jest Max.
Jesteś gejem.
Niestety nie ma Seby, więc w komplecie nie ma psich jaj, ale, ale będzie git, będzie git. Gramy w Prop Hunta i ogólnie super.
Cześć, jeżeli lubisz moje filmy, zasubskrybuj kanał Drunk Jester oraz Drunk Jester Gaming. Mam też Instagrama, Twittera i serwer Discord. Dziękuję.
O, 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 ja się chowam.
Wszystkim witamy bardzo serdecznie.
Mogę, mogę już? Dobra, zamknij łeb, Max! Zamknij łeb! Zamknij łeb, spóźniłeś się!
Jakby co, powiem to tak wam, bo wy pewno gracie coś i tak dalej, możecie podnosić przedmioty. Jak będziecie strzelać we wszystko, to H P tracicie.
Okej.
<clears throat> Zginiecie, pamiętajcie o tym.
O, do...
<laughs>
Macie też inne bronie, pamiętajcie o tym.
Okay. Leżeć.
Zbyszek, widzisz, gdzie ja jestem?
Tak. Strzelajcie w drzewo! Strzelajcie w drzewo!
Ała, lagi! On jest kur... jakimś gównem!
Czym umarłem?
Ale zje...
No, u... Chłopie, zmień sobie na trójkę S M G K tam masz.
<laughs> O nie!
Aaaa! Prawie ich wykiwa...
Ale powiem ci tak.
Prawie ich wykiwałeś. Prawie ich wykiwałeś.
Powiem ci tak, że na innych, na innych mapach są puszki. Puszki małe takie po napoju.
A, teraz jestem tym. Dobra.
Tak, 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 no.
I powiedzmy tak, że...
Ej, Max, w ogóle Max, Max, Max.
Mm.
Jak byłem, jak byłem w zoo, to widziałem twoją rodzinę. O!
Co mówisz?
Zbagowany jestem, zbagowany jestem.
O!
Ej, ja niby... Jak zbagowany jestem.
Czemu, czemu jesteś zbagowany? Czemu jesteś zbagowany?
Nikt nie trafi. Haha, nikt nie trafi.
What you gonna do when they come for you?
Kurde, trafił!
Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Cicho!
Dobra, banuję Zbyszka.
Ale tak nie rób.
Czemu coś jak ma minus jeden kill?
Bo mnie coś zabiło, nie wiadomo co. Umarłem z wiadomych przyczyn.
A. <laughs> Zbyszek nic nie zrobił w tej rundzie.
Oddycha.
No zawsze coś.
Dobra, y... Chodź! Bo jakiś pajac się tu już śmieje.
Valentine.
Ale tak głupie jest, bo, bo głupie, głupie jest.
No! Valentine! No! No, Valentine! No!
Głupie jest to, że pokazuje tego. Tak bardzo pokazuje chyba na nick.
Niech pokazuje, no.
No.
Drzwi ktoś otworzył.
Ja.
O ty siurku.
Ale cię tutaj widać, wiesz o tym.
O chuj!
<laughs> Ej, bo mi puszka spierdala!
Uhu! Uhu! A kurde! Chłopie, ja już nie żyję, czemu strzelacie?
Bomb headshot, skurwysynu.
Do siebie. <laughs>
Poczekaj na to, jak zaraz ktoś walnie z nich F trzy, dostanie nieskończonego taunta. Zobaczymy.
Kurwa, to, ej, ten tan był zajebisty. Ty, a w ogóle film z Letala mam prawa autorskie, co jest ciekawe. A nic tam nie ma.
Usunęli to?
No czemu ty jesteś takim spoceńcem walonym?
Nie.
A co ja ci zrobię? No to ty, wy, wy tak się chowacie dziwnie. Zamiast jeden pójść gdzie indziej, to wszyscy w
Ale...
Wiesz,
jednym miejscu.
O kurw!
ja tam sobie, ja, ja sobie tam poszedłem, tylko że nie, bo Max musi mi się wpitolić do mojej łazienki i nic nie mogę innego zrobić. I zaczną taunty robić jeszcze przy mnie.
Ja lubię, bo, no bo mieliśmy robić taunty.
A schyliłeś się po mydło? A schyliłeś się po mydło?
O, nie odzywam się więcej, nie, to ja, ja wyjdę za... Nawet windy się nie widać.
Banana! Masz, masz, Zbyszek, banana ci rzucam.
Ha! Banan!
Przestań coś, jak bo już na każdym filmie.
Kurde, wyjdź z tego kibla! Wyjdź z tego kibla!
A da się wyłączyć to, że yy, widać się te niki?
Nie wiem.
Yeah! Ale wiksa!
Ej, no utknąłem, nie mogę się ruszać, no co to jest za trawa popieprzona?
No, Valentine, no!
No wy gdzieś na polu jesteście, tylko nie wiem gdzie.
Ja zbugowany człowieku jestem. No podaj mi, no podaj mi coś, no zbugowałem. Mówię. A nie strzelasz w pudło, nie strzelaj w pudło, tylko no podaj mi coś, miej te dusze.
Ta, Max ma duszę? Nie sądzę.
Jak ja ci mam to wywalić?
Max ma dupę i to przerobiono mi to ostro.
No nie, nie, nie.
Kurde, tak drę mordę, sąsiedzi muszą mnie kochać.
Dobrze, że nie mam sąsiadów.
A niestety mam.
O, już mi się zepsuło wszystko.
Czy to krzesło jest normalne?
Czysto, czysto.
Zbyszek.
Nie ma, ju, nie ma, już go nie ma, już nie ma krzesła. Nie wiem, o jakim krześle mówisz.
Cosiek zrobił to samo, co ja zrobiłem wcześniej, to jest jakieś zbugowane.
Ty, brakuje pachołka.
Ta lampa jest pobugowana.
Nie da się nic tu ogarnąć, cały czas mi stoi na głowie jakaś lampa wal...
To zaraz jak chcecie, będziecie chcieli, to zmieni...
Nawet się schować nie da.
Chodź za mną, chodź za mną, szybko za mną chodź.
Dobra.
No idź, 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 chodź, chodź szybko za mną.
I w ogóle jak to jest, że Valentine ma ping jeden, my mamy po dziewięćdziesiąt pingu, po sto pingu?
Idę.
Co to jest za internet?
No bo jestem hostem. Bo jestem hostem.
Ale, no dobra, ale to jest...
To się nazywa...
Nie mam możliwości mieć takiego internetu, ja mam ping dwadzieścia maksymalnie.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, no, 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 chodź, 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 chodź.
Dobra.
Zamknij drzwi tylko. Zamknij drzwi. I tu na górę chodź, tutaj, no. Tutaj, no, chodź, chodź, chodź. Patrz. Ty, no!
Nie!
Zamień się. Zamień się w to.
No, zbugowałem!
Na dole musisz wycelować.
O, dobra.
Dobra.
This is bullshit.
Z kontrolem jak skaczecie, to tego, wyżej możecie skakać jakby. A my jesteśmy obok siebie. My w jednym miejscu jesteśmy. Nie ruszaj się.
Za tobą! Za tobą! Za tobą! Zimno!
Ale ogólnie są niektóre jakby tutaj przedmioty, w które nie możemy się zamienić jakby co.
Ciepło! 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 Stay still!
No kuchnia, flag, gdzie wy jesteś?
Aaaa!
Don't forget Hawaii.
Dawaj!
Grawitacja mnie zabiła.
O nie, fall damage, najgorzej!
Ej, nie strzelaj we mnie!
No,
Hmm. No, naprawdę.
Chciałem zmienić się w coś innego, ale
Cudownie.
Dobra, dobra, dajmy czas Cośkowi, dajmy czas Cośkowi, dajmy czas Cośkowi.
zbugowałem się, zamieniłem w wielką...
nie mo- ja nawet się ruszyć nie mogę. Jestem zbagowany po prostu, nie mogę się ruszyć.
Czekaj, gdzie się zbagowałeś, to cię uwolnimy od męki.
No w szafie się zbagowałem, ty widzisz, że ona się cała przed...
O kurde!
przeniosła? Nie mogę...
Ja to widzę od po początku, ma, zmień
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie mogę, nie mogę nawet się ruszyć, nie mogę nic się zrobić.
się.
Czekaj.
Spróbuj, spróbuj kliknąć, spróbuj kliknąć w śmietnik.
Nic nie mogę zrobić. No nie działa.
Czekaj.
Nie, bo to jest...
Powiem się też, że mi nawet H P nie zabierasz.
Dobra, udało się.
No tak.
Trzeba było go dobrze wymierzyć, bo mi się pojawił jego nick i wtedy strzelałem.
No i mapa zmienia się chyba. Mówiłem dziesięć rund.
Mega.
C S Italii.
Which map? Co? C S Italy? O!
Eee, P H, P, nie,
O!
Zagrajmy w, zagrajmy w C S A.
P, P, P H, P H Abandoned Hotel dawaj.
Pornhub? Dobra.
Chodź, Luna. No co to za mapa?
Nie! Nie! O, dobra, już myślałem, że mi się wy-, już mi wywaliło.
Czyli ja idę, do kogo mam iść?
Ty, do, ty, do Valent Valentine jest w propsach.
Do...
Dobra.
O, dobra.
Valentine, czy ty mieszkasz, nie wiem, na jakiejś Bydgoszczy, czy gdzie ty mieszkasz, że tak to robi?
Kurwa, widzę Valentina, ale nawet go nie mogę trafić, bo kurwa y, mam sto cztery pingu.
Ja powiem ci, że u mnie problemem jest to, że mam prędzej ping, ping spike i że mi jakby może skakać co trochę. Niby mam cały czas coś tam normalnie. Tak też to może Zbyszek niech będzie hostem, zrobi sobie.
No dobra, dobra, jest. O kurde, ale... Nie mogę się ruszać!
Aha, dobra.
Aha, aha, super.
Pingu.
Zajebiście. O kurde, ale mnie teleportuje.